Cześć, dzień dobry, Krzysztof Pielech, Siła Regeneracji. Witam Was w kolejnym odcinku Inwestuj we własne zdrowie, a dzisiaj porozmawiamy, jak poprawić albo jak udoskonalić nasz proces trawienia, tak żeby nasz organizm mógł fizjologicznie i fajnie pracować. Lecz zanim zacznę, pozwolę sobie jak zwykle na szybką autoreklamę. Jeśli chcecie skorzystać z takich wskazówek, jakich Wam udzielę w tym filmie i podczas takich pobytów regeneracyjnych i zainwestować we własne zdrowie, to zapraszam Was do naszego kameralnego sanatorium z plantacją polifenoli, z zabiegami, z terapią, z ruchem, z ćwiczeniami, odpowiednio dopasowanym żywieniem. Wszystko znajdziecie jak zwykle w opisie filmu, a my startujemy z tym filmem i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak widzicie, przygotowaliśmy scenerię gastronomiczną, bo dbanie o zdrowie to nie tylko ćwiczenia, to nie tylko terapia, to nie tylko automasaże, to także są to drobne wskazówki, drobne takie kroki podczas dnia, które mogą nas wspomóc w odpowiednim funkcjonowaniu. I między innymi tutaj jest to trawienie i przystępowanie do posiłku. Staramy się w ciągu dnia szybko zjeść posiłek, zazwyczaj jest to w stresie, zazwyczaj jest to w pośpiechu, lecz nasz organizm wtedy nie współpracuje tak doskonale, doskonale z nami, jakbyśmy tego chcieli. I teraz pokażę Wam kilka wskazówek, co zrobić, żeby Wasz organizm, Wasze ciało mogło fajnie zacząć proces trawienia. Nasz proces trawienia zaczyna się zazwyczaj przed posiłkiem, czyli powinniśmy sobie spokojnie usiąść, wygodnie postawić dwie nogi na podłodze i połóżmy sobie ręce na dolnych żebrach i zacznijmy oddychać spokojnie torem przeponowym do żeber, tak żeby wasze dłonie rozchodziły się ku bokowi i ku przodowi. I tak spokojnie w rytmie cztery sekundy wdech, trzy sekundy wdech i pięć sześć sekund wydech, żeby wasza przepona zaczęła pracować i żeby zaczęła masować wasze organy wewnętrzne, żeby mogły zostać przystosowane do pierwszego procesu trawienia. Także oddech przeponowy na początku przez minutę, dwie pomoże Wam się uspokoić. Drugą rzeczą, możecie sobie usiąść, już spokojnie położyć ręce i wiem, że to jest niekulturalnie, ale położyć ręce na stole, zatykacie prawą dziurkę od nosa i oddychacie znowu spokojnym rytmem przez nos w rytmie trzy sekundy, trzy cztery sekundy wdech, pięć sześć sekund wydech. Ku czemu to służy? Oddech lewą dziurką od nosa wpływa na nasz układ przywspółczulny. Jeśli układ przywspółczulny jest aktywny, wtedy odpowiada za naszą regenerację i właśnie proces trawienia, czyli uaktywniamy nasz układ autonomiczny do tego i przygotowujemy, żeby rozpoczął proces trawienia, czyli oddychamy przez lewą dziurkę od nosa około minutę, dwie spokojnie przed jedzeniem.
Kolejnym krokiem, jeśli dostaniecie pożywienie na talerz, popatrzcie na ten talerz, zobaczcie teksturę jedzenia, jak ona wygląda, czy jakie kształty ma, jakie kolory. Poczujcie zapach, jaki ma zapach. Dajcie sobie te trzydzieści sekund na obserwację talerza, co na tym talerzu się znajduje, co w okolicy talerza się znajduje i dopiero wtedy zacznijcie proces jedzenia. Co robicie? Proces jedzenia zaczynacie od krojenia, wkładacie jedzenie do ust i żeby nie jeść w pośpiechu, odkładacie sztućce i żujecie dwadzieścia pięć do trzydziestu pięciu razy. Jest to naprawdę ciężkie, ciężko to zrobić, lecz właśnie podczas takich pobytów regeneracyjnych będziemy dawali Wam takie karteczki, będą to dla Was, będzie to dla Was przypomnieniem, aby właśnie pomału, spokojnie spożywać pożywienie i w spokoju żuć. Służy ku to ku temu, aby osiągnąć uczucie sytości, nie jedząc w nadmiarze naszego pożywienia. Czyli wracamy do wskazówki kolejnej, żujemy dwadzieścia pięć trzydzieści razy, po każdym kęsie odkładamy sztućce na bok i spokojnie przeżuwamy jedzenie. Kolejną rzeczą, żeby ułatwić Wam liczenie i jak zrobić to, żeby jeść te, żuć nasz pokarm dwadzieścia pięć trzydzieści pięć razy, jest dłonie, są dłonie. Możecie użyć do tego palców i liczycie do siedmiu. Żujecie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i składacie pierwszy palec. I potem kolejno. Liczycie do siedmiu, żuć, składacie kolejny palec, po siedmiu żuciach kolejny palec, po następnych kolejny palec i na ostatni kolejny palec i macie trzydzieści pięć razy przeżuliście wasz pokarm. I kilka takich prostych wskazówek wspomaga Was tutaj w procesie trawienia. Sam proces trawienia, sam proces jedzenia będzie trwał w zasadzie dużo dłużej niż w ciągu dnia, lecz właśnie ku temu te nasze pobyty regeneracyjne będą służyć, żeby Was troszeczkę wyedukować. One nie będą Was stresować z racji tego, że Wy możecie sami wybrać, czy chcecie w ten sposób spożywać. To są nasze po prostu wskazówki i od Was będzie zależeć, czy będziecie z nich korzystać. Jeśli tak, jeśli zabierzecie je do domu, to nawet jeśli wcześniej żuliście dziesięć razy, a teraz będziecie żuli piętnaście, dwadzieścia razy każdy kęs, to jest wasza wygrana, to jest wasze zwycięstwo i dzięki temu wasz układ pokarmowy nie będzie tyle pracował, bo wyobraźcie sobie, jak wrzucicie taką gulę szybko do przewodu pokarmowego, no to co się stanie? No, no ten, ten cały nasz układ trawienny musi wejść na inne obroty, inaczej pracować i nie będzie to sprzyjało trawieniu. Przede wszystkim żucie także rozdrabnia pokarm. Ślina już uczestniczy w pierwszym procesie rozkładu pożywienia dzięki enzymom. Także żucie Będzie nas tutaj doskonale wspomagało nasz proces fizjologiczny, a także wspomagało w tym, żeby inwestować we własne zdrowie. No i właśnie takie wskazówki będziecie dostawali podczas pobytów regeneracyjnych. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Pomimo anturażu nie miałem właściwego jedzenia. Mam nadzieję, że następnym razem Justyna przygotuje fajny zestaw. Jeszcze taka ostatnia wskazówka dla Was. Nie warto wrzucać do buzi dużych takich kęsów z racji tego, że w procesie gryzienia także język musi uczestniczyć. O języku już Justyna wspominała, odsyłam Was do tego filmu, jeśli chcecie zobaczyć. A ja żegnam się z Wami. Życzę Wam spokoju podczas jedzenia, życzę Wam cierpliwości podczas jedzenia. My tego też się uczymy. Dzięki wielkie za ten odcinek. Jeśli Wam się podobał, kciuk w górę. A ja zapraszam Was do inwestowania we własne zdrowie podczas pobytów regeneracyjnych u nas i link znajdziecie w opisie filmu. Dzięki wielkie, Krzysztof Pielek, Siła Regeneracji. Hej!